Witam, w tym filmie chciałbym przedstawić Eurofightera Typhoon, myśliwiec wielozadaniowy będący wynikiem współpracy kilku krajów Europy. Fakt pierwszy. Konstrukcja ta jest wspólnym dziełem specjalistów z Wielkiej Brytanii, Niemiec, Włoch i Hiszpanii. Pierwsze prace rozpoczęto w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim, jednak pierwsze seryjne egzemplarze dostarczono dopiero po dwudziestu latach, w dwa tysiące trzecim roku. Fakt drugi. Typhoon to jednomiejscowy dolnopłat bez poziomego usterzenia. Podstawową strukturę wraz z kadłubem wykonano z kompozytów węglowych. Skrzydła delta posiadają skos krawędzi o natarciu dwudziestu trzech stopni. Przednie skośne powierzchnie wykonano ze stopów tytanu, zaś osłona radaru to kompozyty szklano-epoksydowe. Fakt trzeci. Samolotem steruje się w systemie fly-by-wire. Ponadto wyposażony został w system sterowania głosem obsługujący dwadzieścia sześć funkcji maszyny. System kontroli lotu F C S pozwala pilotować w każdym przedziale prędkości, pułapie i typie manewrów. Jednak bez komputerowych systemów Eurofighter jest niestabilny i niemożliwy do samodzielnego pilotowania. Fakt czwarty. W dziobie myśliwca umieszczono radar E C R dziewięćdziesiąt Captor. Aby ograniczyć ryzyko wykrycia jego promieniowania, użyto regulatora mocy emitowanej wiązki M C O N. Fakt piąty. E J dwieście to silnik napędzający zachodnioeuropejski samolot. Jednostka zawiera trójstopniowy wentylator. Każdy ze stopni ma tarczę stanowiącą jedność z łopatkami i pięciostopniową sprężarką. Wały niskiego i wysokiego ciśnienia napędzają jednostopniowe turbiny. Komora spalania posiada układy chłodzenia i sterowania spalaniem. Maksymalny ciąg to sześćdziesiąt lub dziewięćdziesiąt kilonewtonów, w zależności od tego, czy zastosuje się dopalanie. Fakt szósty. Integralną częścią samolotu jest system wsparcia życia i wyposażenia załogi A E A A. Pozwala on pilotowi swobodnie oddychać na dowolnym pułapie oraz chroni przed skutkami przeciążenia w czasie lotu. Fakt siódmy. Tajfuny wielokrotnie pokonywały przeciwników w pozorowanych walkach. Pomimo ich przewagi liczebnej, Eurofighter mierzył się z takimi maszynami jak F szesnaście, F osiemnaście czy Mirage F jeden. Fakt ósmy. Europejski samolot posiada udźwig uzbrojenia do sześciu i pół tony. Ma przenosić do dziesięciu pocisków, w tym czterech średniego zasięgu, a reszta bliskiego zasięgu. Ponadto zastosowano stałe działko Mausera kaliber dwadzieścia siedem milimetrów. Fakt dziewiąty. Największym użytkownikiem Eurofighterów są Niemcy, posiadające sto czterdzieści trzy maszyny. Poza krajami odpowiedzialnymi za produkcję i rozwój maszyny, Tajfunów używają także Austria, Arabia Saudyjska, Oman, Katar i Kuwejt. Sprawdziły się one podczas natowskiej misji Baltic Air Policing United Protector w Libii oraz saudyjskich działaniach w Jemenie i Syrii. Fakt dziesiąty. Eurofighter Typhoon był proponowany Polsce, Jednak przegrał rywalizację z F szesnaście. To jednak nie zniechęciło producentów do dalszego oferowania maszyny. Polscy piloci operowali na Typhoonach podczas ćwiczeń Distant Frontier na Alasce. Zapraszam do pisania, o czym ma być następny odcinek z dziesięcioma faktami.